Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z Dead Island 2. <coughs> Tak przed chwilą jadłam <laughs> na szybko ten mój deser. Wczoraj wam zaczęłam mówić o nim, że jakoś za pierwszym razem mi nie podszedł. Dopiero później ewentualnie bardziej mi smakował. No tak, bardziej mi smakował. Teraz mogę żyć bez niej. No dobry jest, no co poradzę, no nic. Mogę sobie tylko jeść. Jak sobie zrobię, oczywiście. Najbardziej jak sobie zrobię. Dobry jest, naprawdę. Tak jak mówię, nie skończyłam czyje. Mleko, Jezu, jakie kuźwa jakieś kapuściane mleko. Alarm, wiedziałam. Kto wyjdzie? Kto wyjdzie? Wszyscy. Chodźcie tu woda. Znaczy, prądzio. O Jezus, na twarzy. Ej, wybucha beze mnie. O, woda się polała. Really? Odejdź, proszę cię, naprawdę. Spłoniesz żywcem i tyle się będzie. No, szukam tego miejsca dalej, tak trochę. Mogłam sobie zdjęcie... O Jezus, naprawdę mogłam sobie zdjęcie zrobić. Ale tu pisze no trespassing, czyli wiecie, nie wchodzić.
Ah, now.
O, no właśnie.
Hey, Tisha, I'm outside the Rand Gate. Any chance you can get Loading Bay 7 open?
Sure can. So the lab's in the building. I'm on my way.
Guess we'll find out. See you in there.
No, tutaj. Jej, znalazłam, powiedzmy.
Oh, I'm getting sick of seeing you CDC feckers everywhere.
O, kaleczenie. No, gwoździ. Gwoździ. Gwoździk. No i moczycie takie te ziarenka chi ileś tam, jakiś czas. Nie wiem. 8 godzin, albo nie, ja i tak cały dzień prawie, że... No nie, no może nie cały. Bez przesady. Ale jednak trochę to ten... Moczyłam tam chię. Bo nie powiem, że nie. Ale i tak temu się nic nie stanie. To gęstnieje z mlekiem. Tak mniej więcej, jak dajecie właśnie. Ostatnio, tak jak mówię, robiłam chyba prawie koło litra mleka. <clears throat> I 12 takich płaskich łyżek, tych dużych łyżek. Czyli i mieszacie to w miseczce, dajecie do lodówki. No i potem dopiero <clears throat> mieszacie, jak już to odleży wam się, to musi napęcznieć, bo to są ziarenka, a one się robią takie grubsze, większe te ziarenka wtedy. No i to napęcznieje. Ta chia z mlekiem. Dopiero potem mascarpone dajecie do tego. Oj, <laughs> ręcznie mieszam, ale ciężko się miesza. No bo gęste, mascarpone jest gęste. To też potem macie gęste. A no. Może nie pół godziny.
Triple locked. Too tempting to resist.
Pół godziny tego nie mieszamy z przesady. Laboratorium doktora Reeda. Ale jak ja tam wlezę, jak nie mam klucza? Halo? Halo, może jakiś magiczny guziczek jest ten. Wejście. Coś to dało? Aha, jest parę takich. Dobra, jeszcze wcześniej właśnie gdzieś widziałam taką tam skrzynkę. I wtedy możecie sobie rozdzielić to na miseczki. Ja zawsze mam takie miseczki, rozdzielam sobie. Jeszcze niebieski jest. Dobre to jest, no. Tak jak mówię, jeszcze możecie jakiegoś, nie wiem, mango ponoć jest rekomendowane.
Time to pay the piper, Doc.
Mandalorian płynie, aha, jasne. Ale mango takie... No chyba najlepiej by było właśnie taką papkę mangową, taką wiecie, nie wiem, kupicie sobie mango, zmielicie sobie. Ej, nie chcę. I na to dajecie. Ej, kto mi wyskoczy?
Jesus. Some folk have vacation homes. Others have vacation labs.
Letniskowe laboratorium. O Jezu. Laboratorium. No i dobre to jest, no. Dzień doberek, kim pan jest?
The code for this blood drive is Katabasis. Katabasis.
O Jezu.
Enjoy!
A, dzięki.
Oh, feck. Noah. So much for a cure. Fella's fried. Was I next?
Mam wsadzić rękę? Średnio mi się uśmiecha.
Another blood drive. Same as the one I picked up.
Ej, really mam wsadzić rękę.
Hey, I know you. You nearly ate my arm, you fecker.
<laughs>
All right, let's see what all this shite does.
Ej, i coś... <laughs> Stąd wiem, że robię dobrze coś, bo mi się gra zwiesza. Alleluja. Really? Halo? Halo? Pobudka. Ej, coś zaś mi wyskoczy, ja to czuję.
Finally, I'm due some real answers. And if people aren't talking, perhaps the machines will.
No, wstanie. Ha, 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 ale powodzenia.
Feckin' perfect.
No, wspaniale.
Back to square one. No one knows what the feck went on here except this poor idiot.
Boss. Ej, tam ręki nie wsadzaj już, bo tam cię popieści.
It's not like he's talking. Oh, I stand corrected. You're in rough shape, boy. Why they have you in this fishbowl anyway? What kind of fishy are you? Oh, that's not right. Stay in your bowl.
<gasps> Halo, my gramy w... O, Batman Arkham Asylum, Arkham, no Arkham. Okaz, no, Noah. O Jezu, Noah, weź idź pan. Idź odejdź. O Jezu, jak mi O, panie drogi! What the what? Ej, panie, ja ci kuźwa zaraz broń palną Chcesz popatrzeć? Jeszcze nie bronią palną? <laughs> Przyda ci się kuźwa Madzia Liska. <laughs> Mi się przyda. Ej, nie, zwykłych nie, no gdzie? No pan. Panie, gdzie ten brzydkie coś? Brzydkie coś! Odejdź. No i dalej. Nie no, tych mogę skopa i podpalą się, będzie mi dobrze. Gdzie on polazł? Ej, ja nie widzę nic. <gasps> Pluje do mnie gadzina jedna, ty <clears throat> Mama cię nie uczyła, że się nie pluje na innych? No, <gasps> najwyraźniej nie. Ej, nie, nie chcę zejść, nie chcę zejść, naprawdę, dajcie mi żyć. Brzydki jesteś, idź, idź. <gasps> O Jezus Maryja, o Jezus Maryja, Eliska panikuje, dzień dobry. Nie pluj na mnie, kury. Ej, będzie pluj, będzie... <clears throat> No i ja zaraz zejdę. Amen. Kuźwa, mówiłam, mówiłam. Nikt mnie nie słuchał, nikt mnie nie słuchał. Ostatnio, żebym brzydko powiedziała ten. Tak mi się wymskło. Nie, nie słucha, tylko nie... Ej, zaś mi się zwiesiło. Ej, ale ja nie jestem gotowa na tego bossa. Halo, pomimo, że chyba mamy takie same poziomy, powiedzmy. Ej, kotecki. Ale to już wiecie i widzicie, już długo, <laughs> długo widzicie kotecki. Ej, co jest kuźwa? Kuźwa, kurde. Weź się zaczynasz pieścić z innym zombiakiem. Nie, nie chcę. Ej, weź, idź, idź pan. Ej, idź pan. Ej, co to za młot w ogóle leży? Nie jest mój. Robi zero. Ej, to nie jest mój młot. Jaki ja mam w ogóle poziom?
Broń palną by się zdało podnieść do góry. Bo ja mam co? Ja mam... No 22, halo! Dobra, ja chcę to kipować.
Finally, I'm due some real answers.
A jest wspomina czym? Na Y. Chodź, brzydalu. Jak zacznę jeszcze kuźwa trafiać. <gasps> Trafienia krytyczne, które mu zajmują. Mało mu zabierają. Ej, masakra. Ginże, kuźwa, jakby jesteś brzydki. Dobrze, że tu masz ciemno. Ej, ja zawsze się śmieję z siebie, bo ja mówię, dobrze, że jest ciemno, bo żebym się wkurzała, nie wiem na jaką grę to było. Niech cię pieści ten prąd. Ej, nie. Wymiotuj na mnie, ja cię kuźwa proszę. Ja pozbierałam nic. Stój tam! Za szafkami, <laughs> nie pyskuj. A niech cię wywala w kosmos. Łoń. Amunicja mi się... Kochanie, poczekaj, amunicja mi się skończyła. Ej, brzmi jak co innego. Kochanie, skończyło mi się nie wiem co. Poczekaj. Jezu, nie, gdzie? To mi się mogło skończyć. <clears throat> Aha, jasne, chciałbyś kuźwa spierdzielaj na drzewo. <laughs> Co to? Eliska, ale nie podkładaj się zombiakom, naprawdę, no to ty potrafisz, wiemy wszyscy. Nie pluj na mnie. Odejdź. Łap. Czy... Nie trafiła! Pięknie. O, trafiła. Dziękuję. <gasps> Nie no, kuźwa! Dobrze, że nie widzę. Odejdź, odejdź, nie, my się nie będziemy rozmnażać. No nie, nie będziemy, odejdź, kuźwa. Brzydki, brzydki potworze, odejdź. Chodź tu, chodź tu. Chodź, bum, bum będzie. Zjorą cię. Ej, i tak już się jarasz na mnie chyba, widzę, co? Ciebie nie trzeba dodatkowo jarać, bo ty już gonisz za mną jak debil. Jesteś piękny, gdzie jesteś? Poczekaj, aż mi się granaty odnowią. Już leci, już leci, chodź tu, Eliska. Kuźwa. <gasps> O, no, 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 wkurzenie mi się włączyło. To nie ja. Ej, ej, co? Ej, chyba tak miało być. <laughs> Aha, i tego miało nie być. Z pleców mi wyskoczył tasak. Nie no, broń palna nie. Ej, co jest? No naprawdę. Ej, nie zbierajcie mnie.
Fuck me.
<gasps> Nie jedz zombiaków, ej! Znaczy ludzi. O, fu, o.
Oh, that's rank.
<coughs> Jadłam przed chwilą.
Nie, nie, nie! <gasps> Ugryzie ją! Nie! Nie, nie gryzie. Ej, pod prąd mi. O, ała, ała. <clears throat> Nie! Nie! Kochanie, nie. Przemij daj.
Tisha.
Ała.
Hold on, I'm here. Check the blood drive.
Tylko spokojnie jestem tu. X-meny przyszły, uratowałem mi tu.
Goodness, Tisha. All that Krav Maga really paid off.
Ej, naprawdę, X-meny.
Come on. I know you're in there. Hello again.
What the fuck is happening to me?
Kind of freaky, huh? You hit rock bottom.
Dlaczego nie ruszacie ustami? Czemu ja was słyszę?
Bounce hard.
No X-meny i istne, kuźwa,
You're gonna feel that one.
Ready for the drama, I see.
naprawdę.
Look, we got others to cover.
Centralnie.
I know.
O, teraz ale tam tak średnio.
I know. But rebirth is never easy.
No X-meny.
We all needed help through this one. We are rare, precious.
What the feck is this?
Wyjątkowi.
What am I?
Pseudo-odporni.
We are. Well,
X-meny. <laughs>
Reuben calls us Numen. We are the end point.
Numenami, no właśnie. Ej, mogę tą umiejętność numenową na końcu.
Humanity distilled. I'm sorry. I had to push you hard. There is some cataclysm level shit coming down the line. It won't wait.
Jeszcze?
And it's not kind.
Więcej zombiaków.
Only Numen, like us, can carry humanity through it.
The plague? Are you working with Reuben to make us a cure, then?
There is no plague.
O!
Reuben, he was a good man once, but now he is blinded by desperation.
Który to? Ej, tam moja broń wisi. Ej, widzę tam fioletowe coś.
He's not making a cure.
Oddaj.
What?
He's not making a cure because he can't. No one can.
No raczej nie, nie sądzę.
Humans, the autophage, Numen. It's an immense life cycle, a survival mechanism spanning countless eons. And you, we are the omega point.
Co?
Get out of me head, all of yous. This isn't... I'm not part of this.
A tam jest moja broń. Ej, nie wyrzucajcie mnie.
You are in deep denial.
<gasps> Ej, nie wyrzucajcie mnie! Weźcie mnie.
And you've had my 2 cents, so go and ask Reuben his. But whatever conclusion you come to, remember,
No to pa. No dzięki, ale miście przed twarzą zamknęli drzwi. Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Pleców mu wyskoczyło. Numena. No tak, umiejętność Numena. Pełną potencjalną, co? Potencjał pogromcy zombie. Seria. Dostałam. Nic. Zwiechę, jak zwykle. Już. Ech. Graj pani w grę, która się zwiesza bez powodu. Aha, czyli to autofagia. Inny nie mam inny. Na dłużej. Poziomie dzienniki. Ej, ale ta broń, dajcie mi!
Oh, get out of my feckin' head!
Dziękuję.
I need answers. I need feckin' answers. Have to find the doc. He'll have answers.
Tam dobrego wydropił. Miecz na zombie. Oczywiście pozbieramy sobie jeszcze, dlatego chciałam tu wrócić. Jest ten miecz na zombie. Już mam dużo tego. No okej. O, toksyczny woreczek żółciowy. O Jezus. Ja już nie mam, więc... Dobra, chyba wszystko, nie będę jakoś się ten... za bardzo rozglądać po tej lokacji. Możemy iść dalej. Nie, no tego tasaka to nie. Dzień dobry, proszę mi wyjaśnić, o co chodzi. Padaj. No jak łączyłam sobie... Nie no, to jeszcze się ta misja nie skończyła chyba, co?
Doc? Come on, pick up! Answer me!
Mhm, odbierze ci, zapomnij.
I'll make that feckin' talk.
W sumie jeszcze 4 są misje, tak z tego co patrzyłam, bo 20 i na 24. Ha, ha, ha. No a tak. O, ognisty. Moje kopniaki mu nic nie będą robić, no.
Nie krzycz, piekielny łamaczu, nie krzycz na mnie. Aha. Uuu, dobrze widziałam, że mu rękę odcięło. Ładnie. Piękne. Ej, pamiętałam, że tym ciężkim można było obciąć ręce. Czy to byli ciężcy, czy ogólnie ten? Właśnie nie pamiętam. I oni potem ten gryźli. <laughs> Chyba nogami, nie wiem, czy też kopali czasem. To jest śmieszne. Śmieszne. I moja kolej. <gasps> Moja kolej, zaraz zejdę. Gdzie? Gdzie, kuźwa? Ej, ja zaś zamiast grać, iść zadanie robić, to ja się pieszczę z nimi wszystkimi. Zostawiam ich i się piję z nimi, bo są. To samo mam ja nie potrafię tego konika używać w kurce Diablo, bo mam już. Nie, bo ja wolę przejść sobie z jednego miejsca do drugie, zabić sobie mobki po drodze, dostać doświadczenie dodatkowe za nie i tyle. O, wow. Na oczach mi się zrespił. <clears throat> A tak to tracicie. No ja wiem, no głupotę, ale jednak. O, helikoptery już odlatują?
Was that a feckin' helicopter?
No raczej.
He's gone. He's feckin' gone and left me. Prick!
Pelik. Mhm, zaraz to podpali. No wiedziałam, że to podpali. No nie no, odlecieli, no halo. Dziwicie? Uciekli. Dobry ten kopniak z tym ogniowym jest. Dzień doberek! Nie ma burgerów. O Jezus Maria. O, blokady tu ściągli. Czy wyżej była? Chyba wyżej. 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 Dobra, nie będę się tak mówię z nimi wszystkimi pieścić tak po kolei, tylko tak po drodze, jak mi coś stanie. Ewentualnie, ale nie, polecieli, nie ma ich już. Uciekli. I to jest pewne jak nic.
Halo?
Ruben and Tisha just flew out of here.
No widziałam właśnie, że ten...
Did they tell you anything?
Not a damn thing. Jimmy's trying to figure it out.
Jeszcze i tak mamy dwie lokacje, których nie widzieliśmy w ogóle.
Oh, gobshite. I'll see what I can find. Jimmy, Hey!
Fucking piece of shit.
Whoa!
Ej, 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 ej.
I know what you did.
Back off! Right now.
It's all in there. Ruben, Shatlin, whatever the fuck that is, and your name. Over and over. You all started the outbreak. You're fucking psycho!
What? And I came back here to what?
O, nie ja.
Gloat about it? You gowl. He was using me. He said I could be the cure. Stop the whole world turning into hell A.
He killed my city. I should have put a bullet in him.
No! Oh, you stupid dick!
O Jezu.
Now how are we gonna find out where he's gone?
I know where he's gone.
Gdzie?
He's flown to some lab on Hollywood Boulevard.
Jimmy, everyone's freaking out.
What?
We need you out here.
All right. In a minute. What should I tell him?
Enough! Pull your head out of your arse, get out there, and sell the feckin' scene. You're Jimmy Montana off the telly. Act like it!
Yeah. Yeah. I'm Jimmy Montana. 9 seasons on the badge. 9 fucking seasons!
<laughs>
Hey! Shut your holes, you bitches! Jimmy Montana's in charge now!
Oh, that does it. I can take a hint when it's delivered with a sledgehammer. Emma Jaunt? Emma, it's Danny. You there?
Hello? Did your doctor get you out?
I should have listened to Sam, but don't tell him that.
Średnio.
Listen, there's a helicopter on Hollywood Boulevard, and I know an ex-pilot. He's basically your biggest fan, so I'm certain you could persuade him to fly us, like.
Persuade him to... Hey, if you think I'm gonna fuck some creep so you can fly out of here...
What? No, no shagging involved.
<laughs>
He needs a pep talk.
Nikogo dmuchać, o Jezu.
He's lived in the sewers for 20 years is all, and he's agoraphobic.
Oh, that's splendid. We'd have more chance on a magic carpet.
Do you know they're likely recasting Kim Canaveral by now?
Magiczny dywan. Nie, nie mam magicznego dywanu.
Reboot the franchise with a younger model.
Bet they are, the wankers. Okay, I'll meet him. But no promises.
O. Oj.
Grand. He lives in the sewer outfall.
<laughs>
See you soon.
Can't wait.
Ej, naprawdę? Myślałam, że mnie nie lubisz. <laughs> Ja się tak nie bawię. Ej, no centralnie.
Pack bags for Sam and I. Now we'll probably get a bit dirty.
Ej, centralnie, centralnie.
Oh, but I will need one special Just nothing that will creep, okay?
Czasem nie lubi bawić w jakiś taki, o Jezu, dziwny sposób.
We need food, Jimmy. Tisha and that
Dopiero na 23. Amunicji nie mam do pistoletu. Młotka mam. Sobie naprawimy. To może sobie zrobimy. Co w ogóle mam dobrego? Podwójne. Podwójne uderzenie. Poleć. No i nie mam nic, nic nie mogę z tych zombie. A, naprawdę musiałabym pobiegać i porespić, o Jezu. Pofarmić te przedmioty. Musiałabym, dlatego macie właśnie opisane, że nie wiem, w tym miejscu są łamacze, no nie, gniazdo, pseudogniazdo. W tym są krzykacze, czy tam inne te. No bo po to właśnie, żeby zrobić sobie daną rzecz, jak chcecie, potrzebujecie właśnie. Zakażony kręgosłup. Kręgosłup to chyba mają rzeźnicy, nie? Krzykacze? Ktoś z nich na pewno. Ktoś z nich na pewno mają. Dobra, ciebie już żegnamy. W ogóle 17 poziom. A nie, za drogo kosztuje 13 tysięcy, gdybym chciała podnieść tą broń, tego młotka, co używaliśmy. No nie mam tyle, więc lepiej zrozmontować, no bo mam ten, powiedzmy.
gang of hers have turned up nothing. People are starving.
Go out and get some then.
Zielony pistolet. Aha, ten, co zostawiłam tej jednej pani.
Who's stopping?
Dobra, wiecie co, może skończymy sobie ten odcinek w następnym odcinku. Aha, samym i w Bel Air. Trochę się zadań porobiło. Doszło tak, jak widzicie. Tak jak mówię, mamy jeszcze dwie. Jedno będzie co? Laboratorium w metro. A drugi będzie co? No w ogóle widać tu ten, tu jest metro, bo tu mamy zaciemnione, a na tym widać. I tu jeszcze coś będzie, jakieś cusik. Zobaczymy. Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś stronkę było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my jutro słyszymy się w kolejnym odcinku z Dead Island 2. Dzięki. Cześć.